Przedłożenie projektu umowy partnerstwa do akceptacji Rady Ministrów powinno nastąpić w ciągu trzech miesięcy od opracowania umowy partnerstwa. Planujemy to na koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Negocjacje umowy z Komisją Europejską zgodnie z projektem rozporządzenia ogólnego na przyszłą perspektywę powinny trwać do czterech miesięcy od przekazania projektu umowy partnerstwa do Komisji Europejskiej, czyli ich zakończenie planujemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, co skutkuje tym, że prace nad projektami programów operacyjnych powinny zakończyć się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ich zatwierdzenie odpowiednio przez Radę Ministrów i przez zarządy województw zakładamy w ciągu dwóch miesięcy od opracowania projektów programów operacyjnych. Negocjacje programów operacyjnych z Komisją Europejską powinny trwać do pięciu miesięcy od przekazania projektów do Komisji. Zakładamy, że zakończą się w przyszłym roku, co w optymistycznym schemacie powinno pozwolić na rozpoczęcie ich wdrażania jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i za to mocno trzymajmy kciuki.